Pogoda jak widać. Bliskie okolice miejscowości Wysoka. Kompleks M R U. Międzyrzecki Rejon Umocniony. Nienaturalna jak na moje wichura. Drzewa, które się chwieją, jakby miały się za chwilę poprzewracać, jak zapałki połamać. Przed chwilą właśnie był taki jeden dziki powiew. Już dużo nie brakowało chyba, że coś by się wyłamało albo wyrwało z korzeniami. Tutaj, gdzie te nasienniki, nasienniki, to już suszki z tego są, bo to uschło. E, też jest jakiś beton wylany. Bo tu jest wszędzie pełno tych międzyrzeckich umocnień i fortyfikacji. E, wszędzie jeszcze po niemieckie oznakowania dróg. I to jest niedaleko niby pętli boryszyńskiej, tam gdzie jest zrobiona tak zwana komercha do zwiedzania, ogólnie dostępna dla wszystkich po opłaceniu biletu. No to tak tutaj jest, ja myślę, że heh, tydzień to jest minimum. Człowiek by musiał tu chodzić, żeby to chociaż ogólnikowo wszystko spróbować ogarnąć. <clears throat> No proszę. Nawet nie było tego widać zbytnio z drogi. A tu takie, takie coś. Ładnie mchem zarośnięte. Wejście normalnie. Ale nie będę już wchodził, bo... O, i tu jest ten beton wylany. I nic więcej, nie wiem, nic więcej, tak. Nic nie widać, żeby coś tam było, ale idę dalej. Bo gdzieś tutaj jest jeden z punktów. O, widzicie, teraz jest też czas i okres na jałowca, zbieranie. Jeszcze nie wszystkie dojrzałe, ale już, już. No, aż sobie skubnę. Nic lepszego na trawienie.
Mhm. To jest jałowiec. Nie jak te kupne gówna z paczki. Tu macie naturalne lekarstwo. Niczym nie pędzone, nie skalane. W okolicy żywej duszy, więc nie ma tutaj kto, ani też czym spalinami zepsuć to wszystko. No i gdzieś tutaj po lewej stronie jest niby jakiś bunkier czy coś. Ale czy ja go znajdę? Zaraz zobaczymy. No tutaj jestem pierwszy raz i, i szczerze mówiąc żałuję, że człowiek nie ma czasu, żeby przyjechać tutaj połazić. Wiecznie w trasie, wiecznie w pracy. Co kawałek widać takie stare, chyba jeszcze z czasów Niemca, e, dziury. Albo partyzantka, albo Niemcy się tu tego kopywali, tylko po co? Jak tu się żadne działania jakieś wojenne nie odbywały. To było chyba robione, z tego co pamiętam, było robione od któregoś tam roku. Miało być oddane do użytku, ale finalnie chyba Hitler to e, zatrzymał tą budowę, tą całą inwestycję czy coś, bo to za dużo czasu, pracy i betonu pochłaniało. A betonu to tu trochę poszło na to. Tu jest na lewo jakaś górka, coś. Może to gdzieś tutaj chyba będzie. No zaraz zobaczymy. Zimna cholera. Niby sześć stopni na plusie, ale przez ten wiatr jest po prostu masakra. O, i tutaj te niektóre oczywiście z drzew pamiętałem jeszcze czasy niemieckiej okupacji. Sosny takie czterdzieści pięć, nawet do pół metra średnicy u podstawy. A jest jakiś bunkierek, widzę. Jeszcze coś dogram i zaraz wyłączyć chyba będzie trzeba, bo zaraz mi ręka z zimna odpadnie. Kija oczywiście nie zabrałem, bo po co? Nie planowałem żadnych wycieczek, no ale wyszło jak wyszło. Korzystając z okazji kręcenia pauzy w czasie pracy.
O, cóż tutaj mamy? Podejdę bliżej, zobaczę, czy to w ogóle można wejść, czy nie można. O, ciekawy rekwizyt historyczny, muszę powiedzieć. O, tam na dole nic nie ma. W sensie posadzki. Trzeba w takich miejscach naprawdę uważać. A tu nie przejdę. Nie. Niestety. Przejdę jeszcze do góry, zobaczę. A jeszcze tu coś jest. Może tutaj. O. Ech, bez latarki to jest dupa, nie robota. Niestety. Nie ma co ryzykować. Trzeba się kiedyś wybrać. Ale z jakąś latarką, z jakimś sprzętem. Ale tam nie idę, bo haszczę. Tarnina. Jak ktoś nie zna tarniny, to już zna. Super krzew. Jagody przemrożone można na wiele sposobów wykorzystać. W ziołolecz, jako ziołolecznictwo, jako naturalne specyfiki. Nie tylko jako wino, nalewka i tego typu sprawy. Ja akurat tarninę suszę i sobie później herbaty parzę zimą, czy tak jak teraz. Jak wiecie, gdzie rośnie u was tarnina, to teraz jest w sumie najlepszy czas na zbiory tarniny. O, jestem na górze tego kompleksu. W bardzo wielu tego typu punktach są właśnie takie szyby powysadzane w powietrze oczywiście. A widać przejścia, korytarze.
Ale dosyć duży obiekt, nie powiem. Tam wszędzie widać wał usypany. Pewnie ci, którzy docelowo mieli pilnować tego obiektu, no pewnie tych wałów używali, czy mieli używać. No wiadomo w jakim celu, żeby się zakamuflować, żeby nie być widocznym. Gdzieś jeszcze tutaj stąd jest niedaleko magazyn. Jak uda mi się znaleźć, to jeszcze coś dokręcę.